Gramy, gramy, gramy! Dobrze jest, dobrze jest, gramy, gramy, cały czas gramy! Y, z pamiętnika obrońcy, czyli jak dostałem szał. Wpis pierwszy. Środa, dwudziesta czterdzieści pięć, Madryt, stadion Santiago Bernabeu, gramy z Realem. Za jakieś trzydzieści sekund rzut wolny w stronę naszej bramki będzie egzekwował Roberto Carlos, facet z najmocniejszym uderzeniem z lewej nogi na świecie. Stoję w murze. W moim ulubionym Pulp Fiction Marcellus Wallace mówi do złego Zeda: zrobię ci z dupy jesień średniowiecza. No, do wczoraj mnie to śmieszyło, ale dziś traktuję to jako tragiczną, samospełniającą się przepowiednię. <laughs> A co tam, uchylę się, uchylę się, stanę sobie boczkiem delikatnie. Strzelaj, Roberto Carlosie, nie wstyd przegrać z Realem Madryt na wyjeździe, zwłaszcza że wolę być kiepskim piłkarzem niż kiepskim, a, mężczyzną. Chociaż jak patrzę na długość rozbiegu Roberto Carlosa, to przyznam szczerze, że w ogóle wolę być. I jeszcze teraz, no ta, no wiedziałem, jeszcze teraz musiało mi się przypomnieć, że gdzieś tak dwa lata temu działacze FIFA wymyślili specjalną, mniejszą, bardziej twardą piłkę, żeby szybciej latała. <laughs> Dzięki, dzięki panowie, thanks, thanks panowie działacze. Stanąłby taki działacz na moim miejscu, to w przyszłym sezonie byśmy grali balonami. A z tyłu bramkarz i z boku trener krzyczą: trzymajcie mur, trzymajcie mur! To jest mniej więcej tak, jakby do oddziału skazańców czekających na rozstrzelanie krzyczeć: nie zapomnijcie o podwieczorku, o podwieczorku nie zapomnijcie! Czemu ja urzędasem nie zostałem? Czemu ja nie zostałem urzędasem? Przyszedłby sobie człowiek do pracy i pach stempel, pach stempel, pach stempel, telefon, pach stempel, pach stempel i druga rączka, pach stempel, pach stempel i wieczorem siadam przed telewizorem, piję browarek i śmieję się z takich gości jak ja, którzy teraz stoją i sikają ze strachu. Jezu, leci! Roberto Carlos podbiega! Sędzia gwizdnął! Roberto Carlos uderza, strzela i... Wpis drugi. Środa, dwudziesta pięćdziesiąt trzy, Madryt, szatnia stadionu Santiago Bernabeu. Moi koledzy grają z Realem.
Mnie masuje masażysta, masując mnie masażysta mówi: słuchaj, ale jak strzelał Roberto Carlos, to trzeba się było uchylić. Jak? Jak miałem to zrobić? Dlaczego się miałem uchylić, jak strzelał Roberto Carlos? Bo ten mecz z Realem i tak był sprzedany. I właśnie w ten sposób dostałem szału. Dziękuję.